Siema, siema, to ja. Jak widać na kanale Dziwny Człowiek w internecie. Możecie zasubskrybować, jak chcecie. Mam na razie tylko dwie subskrypcje, bo dopiero zacząłem nagrywać na YouTube i jestem z kolegą.
Nie jestem jego kolegą. Nie jestem.
Jest, jest.
On nie udaje.
On mówi, że nie jest moim kolegą.
Nie jestem. Idź stąd. Idź stąd.
Idziemy do lasu.
Bądź.
To jest spacer z kolegą.
Zapiszę. Piszę. I pieprzę ci w dupę w kija, to zobaczysz. Dobrze jestem. A idź mi!
We!
Co jeszcze mnie nagrywać? Wam coś. Przestań.
Czekaj, bo mi tutaj...
Nie, na... No.
Wywal tego kija, badyla. My idziemy poszukiwać niebezpiecznych rzeczy.
No to już masz niebezpieczną rzecz, czyli mnie. I przestań mnie nagrywać, nie co? No nic.
Kurczę! <laughs> Nie, nie? Ech. Kurczę, bo mam problem tutaj z kolegą, że jest dla mnie niemiły.
Leżeć.
Siema, to by jest koniec!